Siemaneczko moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku. Dziś, jak widzicie, mam tu przygotowane różne saszetki. Mamy Łączy nas piłka, pięć saszetek. Mamy kolekcję naklejek FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć dwa tysiące dwadzieścia jeden, pięć saszetek FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć, karty dwa tysiące dwadzieścia jeden, pięć, Match Attax, PremierLeague Plus i PremierLeague. I sobie zrobimy dzisiaj taki miks saszetek. Tak obniżę kamerę. Sobie zrobimy taki unboxing różnego miksu saszetek. Sprawdzimy, co nam tu fajnego będzie wpadać. Jak widzicie, jest sześć różnych kolekcji. Ok, wszystkie mi nie wejdą w kadr. Muszę trochę podnieść kamerę. Ok, obniżymy. A nie, jednak tak będzie lepiej. Ok, łączy nas piłkę położymy tutaj. I co, moi drodzy, zaczniemy sobie ten unboxing tych wszystkich produktów. Jedziemy z tym. Pierwsza saszetka z Łączy nas piłka. Zobaczymy, kto tutaj nam wpadnie. Ok. Kogo mamy? Łączy nas piłka. Łukasz Fabiański. Sebastian Szymański. Kamil Glik. Maciej Rybus. I Maciej Rybus na karcie Ultra. PremierLeague. Pierwsza saszetka z PremierLeague. Oczywiście w PremierLeague szukamy Golden Baller, Gamebreaker, Rodrigo, Newcastle, Line Up West Bromu, Alderweireld z Tottenhamu i Sanchez z Tottenhamu. Saszetka FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć. Ok, kogo tu mamy? Stroman, Davis, Godin, International Star, Power Trio z Atletico, Ramsey z Juventusu i Marcon z Boca.
PremierLeague Plus. To tu nam wpadnie PremierLeague Plus. Flying Fallback, Kastanie, Huang Ming, Assist King, Jahan Bakasz, Lorente, Hover i Silva. Jednak sobie będziemy łączyć nas piłka tu i musimy to wszystko poprzesuwać, bo nam się nie zmieści. Ok. Jedziemy z Match Attax. Musimy trochę przyspieszyć. Kto to jest? Foden, James, Wendt, Benfica, Plea i Paul Pogba z Manchester United. Jeszcze trochę przesuniemy. Jeszcze nam muszą wejść tu naklejki. I naklejeczki. Też sobie wzięliśmy do unboxingu naklejeczki. Zobaczymy, co tam z naklejeczek nam wpadnie. Jont i Cataldi z Lazio. Boca, autobus. Autobus Marsylii. FIFA World Cup Rosja. I jest Robert Lewandowski. Proszę bardzo. I jedziemy od nowa. Łączy nas piłka. Muszę przyspieszyć, bo mam słabą baterię w kamerce. Kamil Grosicki. Wojciech Szczęsny. Krzysiu Piątek. Jan Bednarek. I jest karta platynowa. Łukasz Fabiański. Super. PremierLeague. To tu z PremierLeague wleci. wleci. Xhaka. Greenwood. El Ghazi. Fernandez. Line Up City i Tomkins. FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć dwa tysiące dwadzieścia jeden.
Mitchell, Rakitic, Goldzik, Marcelo, fans favorite, Varane i Onana. PremierLeague Plus. W PremierLeague Plus, kto nam tu wpada? Cairney, Saka, Levin, Adrenalyn Rush, Power Pair, Antonio i Bowen, Brewster, Salisu, Match Attax, Man of the Match, Moraes, Sanchez, Salah, ale pokręcone te karty, Davis, Drusicki i Pereira z Manchester United. Naklejeczki. Jedziemy z naklejeczkami. Kto tu wpada? Inter Mediolan, Gnabry, Cancelo i Rodrigo z Manchesteru City, Liverpool, The Reds i Stones i Mendy z Manchesteru City. Nowa kolejeczka, po trzy saszetki zostały z każdej. Ok, Zieliński, Błaszczykowski, Kędziora, Arkadiusz Milik i karta Ultra Robert Lewandowski. Saszetka z PremierLeague. Buran, Tottenham, Line-up Chelsea, Alioski, Barnes i Lacazette z Arsenalu. Ok, jedziemy z FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć. Kto tu wleci? Rodrigo, Zarate, Mahrez, Schopf i na bazówkach Morata i Mahrez. PremierLeague Plus.
Rize, Grealish, lider, Nekatian, Nketia, przepraszam, Skład Plus, Semedo, Powerpay, Pareti Mendy z, Chelsea, z Leicester i Chilwell, New Sing. Poprawimy trochę. I Match Attax. Kasper Schmeichel, Ter Stegen, Messi, Zagadou, Christie i Henderson z Liverpoolu. I naklejki. Boca, Atletico, Llorente i Correa, Inter Mediolan, Birgai i Vecino. Tutaj mam World Cup i FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć. I przedostatnia kolejka. Jedziemy, łączy nas piłka. Paulina Dudek, Mateusz Klich, Arkadiusz Reca, Bereszyński i jest karta platynowa Wojciech Szczęsny. Przedostatnia saszetka PremierLeague. Bourne, West Ham, Townsend, Mi, Westwood i Valery. Jedziemy FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć. Kto tu wpadnie ciekawy? Maguire, Vinicius i jest, moi drodzy, jest rarka Pogby. Top Master Paul Pogba. Pięknie. Power Trio Manchester United. Courtois i Luan. Jest, moi drodzy, rarka Paul Pogba. PremierLeague Plus.
Gabriel, Dream Debut. William, Assist King. Eric Bale z Manchester United, Louis z Sheffield, Wilson, Newcastle i Paretti, Partey z Arsenalu. Match Attax. Alderweireld, Jones, Niguez, Herrera, Vormer, Pulisic. Jedziemy naklejki. Jedziemy z naklejkami. Atletico maskotka. Ter Stegen. To jest jakiś z FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć. Griezmann i Xenezis. Nie wiem, z jakiej to drużyny. I jedziemy ostatnią kolejeczkę. Łączy nas piłka. Trochę dłuższy film nam wyjdzie. Fabiański, Szymański, Krzysiu Piątek, Bednarek i jest karta Turbo Arkadiusz Milik. PremierLeague, ostatnia saszetka. Top Keeper, Pickford, Maddison na karcie Hero, Pope, Romeu, Line-up West Bromu i McCartney. FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć, ostatnia saszetka. Pique, Łukasz Piszczek, Casemiro, Veltman, Raman i Korea. Ostatnia saszetka z FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć to była. Ostatnia saszetka z PremierLeague Plus. Lecimy z nią. Na karcie Elite Mitrowicz. Tutaj, żebym się nie pomylił. Adrenalyn Rush, Sharp, Brownchill, Power Pair z, z Wolverhampton, Alcantara i Barkley. I dwie saszetki nam zostały. Jedziemy. Match Attax.
Man of the Match Maguire, Koke, Gareth Bale, Nkunku, Aribo i Payet. Ok, i została nam saszetka z naklejkami. Otwieramy. D'Ambrosio i ha- Hakimi z Interu. Immobile, Luan, Navas i Buka z Paris Saint-Germain i Paris Saint-Germain autobus. Ok, moi drodzy, jeśli się podobało taki unboxing z miksu saszetek, dajcie łapkę w górę, komentarzyk, subskrypcję, a będziemy robić tego więcej. Pozdrawiam, do usłyszenia.